Nagrywa się? Okej, z samego początku pozdrawiam Mercy jeden dwa trzy cztery jeden i pozdrawiam Lama jeden, Lama X D jeden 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 jeden. Okej. Idę z nimi na parkour. Idziemy dziewczyny na parkour. Idziemy dziewczyny na parkour. Przed chwilą mi się nagrywanie zatrzymało. Więc no, się tak stało, niestety. No i muszę nagrywać odcinek od nowa. Weź mi zamknij te drzwi. Tam. I tak w ogóle to pozdro z chemii. Dzięki. W ogóle pozdrawiam także Karli. I zobaczcie, jak mądrze prawi. Karli, mądrze prawisz. Gram na lekcji. Ona ma jeszcze lekcję. Boże! Okej. Mam cię znaj. Mam cię wyznaj. Idźmy na parkour. Okej. Przechodzę parkury. Razem z wickami. Z wickami. Z wickami. <laughs> To było dobre. Z wickami. Idziemy. Ok. Zaraz będę musiała znowu zrobić. Mam, pokażę ci, czekaj. Okej. Dobra. Losowanko mam. Mm, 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 mm. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Okej, wzięłam coś i... Mała mi dziewczyna! Brawo! Tylko... Okej. Jestem Lestix, niewysportowany kot. Mały, duży. Duży, mały, mały, duży, duży, mały. Jej! Okej, czekaj. Zaproszę ją.
Twój level od tyłu. Okej, twój level od tyłu. Okej. O, myślałam już, że lama X D wyszła. Czekaj na lamę. <laughs> Czekaj na lamę. Oj. Gdzie lama? Dawaj lama, wbijaj. Ojej. <laughs> To było najlepsze, nie? Takie ojej. Ale ja podejrzewam, że to coś tutaj jest. O, zobaczcie. Tu jest taki labirynt fajny, na którego... Hejka. Hejla. Heja. Ruszamy, ruszamy. Ruszamy. Wyruszamy. Ej, gdzie ona jest? Dobra, chyba już wyruszyła. O nie, zgubiłam ją. Tu, tu, ehe. Zgubiłam je, ale dobra, już jestem z nimi razem. Gdzie idziemy, dziewczyny? Prowadź lama. O, chyba ona to już przechodziła. Ciu, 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 ciu. Oj. Heh. Zaraz będę miała spam. Oczywiście, jak zwykle, no bo jak inaczej. Cool, pozdro mnie. Okej, pozdrawiam jeszcze raz Merki jeden dwa trzy cztery jeden. Myślę, że im się fajnie gra z youtuberką. Tak pierwszy raz spotkały youtuberkę. Naprawdę serdecznie pozdrawiam. Spotkałam je w Nexusie i teraz na nie muszę czekać co chwilę, ale okej. Hop. Why?
Hop, hop. Czekajcie. Sorry, że nic się tak nie odzywam. Lama? Lama. Gdzie ty? Gdzie jest lama? Kto mi puka w drzwi? Oj. Coś mi piszczy i puka. Domyślam chyba już się ktoś. Idź! Idź! Aha. E, czekajcie, czekajcie, bo mi tu ryczy! Cicho bądź! Gdzie wy jesteście tak w ogóle? Od początku. Tak, one tam są dobre. Skoczę do nich. Będę dobrą youtuberką. Matką. Okej. Lama zaproś. Lama zaproś. Dobra, lama chyba zaprosi nas. Jeśli doczytała. Jak co, mogę kogoś poinformować jeszcze, że ja tutaj nagrywam. Yy, na B S P, żeby pograł z nami w parkurki. Nagrywam. Sorry. O Jezus. Tak. Dobra. Szkoda, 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 naprawdę szkoda. No spoko w ogóle. Zaproszę na parkour. Ok. Dołącz. Dobra. Czy ona tu jest? Tak, jest. Dobra. Lama! Do nogi. Ojej. To jest ten trudny, nie! Czekajcie, zaproszę Mercy. Mer. No nie no. Carly może zaproszę. I Mercy, dobra.
Dobra. Raz już przechodziłam ten parkour, jak mi się nie włączyło. Ej, to jest w ogóle moja lamka. Nie widzę lamusi. Lama, gdzie ty jesteś? Gdzie jest lama? O, elo, mam klucze. O, elo, mam klucze. Ty sto level. Hmm? Czy ktoś mi odpisze? Serio? Nikt? To nie był mój skin. Hmm? Chyba kiedyś takie robiłam, też kojarzę. Ile można czekać na lamę? A dobra, też muszę się zabić. Dobra. Dead me. Zrobiłam se dead me. Napiszcie proszę w komie, z jakiej kolejnej gry ma być. Ojej. I lecę. Lama idzie, dobra. Idzie, jedziesz lama, le, jedziesz. Nie, nie, nie. Nie, bo jak ona mówi dead, to ja robię dead, nie? Gdzie ona? A, co? Co a? <laughs> No ale gdzie lecisz? Beze mnie. Dobra, ja idę z tego parkura. Ona lata gdzieś beze mnie. O, Carly. Polubisz mi fotki? Zmieniam też. Później spróbuję, może znajdę kanał. Znaczy, może jednak za fotki polubię ci skiny i coś, bo tak masz mega dużo, a ja zaraz grać nie będę mogła. Omega skinów też masz masę.
<laughs> Polubię jej. Ty masz sama masę też. Jakbyś chciała wiedzieć. Ale polubię cię oczywiście, no bo każdemu mogę polubić. Pamiętajcie, zawsze będę miała konkurs do znaj. No to pozdro dla Fiolet. No to jak? Ok. Dobra, czekajcie. Ja już muszę kończyć to. Pa, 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 będzie część druga.